Dzień dobry.
Zapraszamy.
Teoretycznie.
Po prawo.
Może delikatnie tutaj, o. trzy, dwa, jeden.
Szanowni Państwo, drodzy maturzyści, witamy w Akademii Wychowania Fizycznego imienia Eugeniusza Piłsudskiego w Poznaniu, najstarszej polskiej i trzeciej europejskiej akademii kształcącej w szeroko rozumianym obszarze nauk o kulturze fizycznej. Wszystkie najważniejsze informacje związane z tym, jak być naszym studentem. A teraz chodźcie, pójdziemy, zobaczymy, co dzieje się na naszym kierunku.
I pasy.
Ania, robisz klaps?
Że
Uwaga, piłka.
możemy zacząć od
Bardzo mi miło, jak jest nagrane.
Będziemy robili takie filmiki krótkie tam z muzyką w tle. Obniża ostrość nie? Przygotujecie formę na lato. Wiecie na pewno formę na lato. Tylko nie łap tylko tak.
Ok, na zapisie. Uwaga, wchodzimy.
Zostajemy cały czas w hali Barta Została porządkowana, to teraz sprawdźmy, co dzieje się na poziomie minus jeden.
Uwaga na zapisie. Uwaga na zapisie.
Spotkajmy się w A W F Poznań.